Pani Małgorzata Jurkiewicz-Łobodzińska, zastępca ordynatora oddziału laryngologii w lokalizacji Świętego Wincentego a Paulo. To jest osoba, którą zespół ocenia nie tylko jako świetnego lekarza, natomiast również jako bardzo dobrze radzącą sobie osobę w zarządzaniu zespołem, co myślę, że jest niezwykle trudne, pogodzenie tych dwóch akurat działek i jeszcze ocena zespołu, że jest w tym świetna, to jest coś, co na pewno panią Małgorzatę wyróżnia. Druga taka rzecz, którą warto podkreślić, to jest związanie z zawodem ponad 46-letnie. No myślę, że naprawdę zasługuje na szczególną pochwałę, a ja się mogę tylko cieszyć, że długie lata wykonywania zawodu to są lata związane ze szpitalami pomorskimi.